Klinika neurochirurgii jest znakomicie wyposażonym w sprzęt ośrodkiem. Posiadamy kilka najnowocześniejszych mikroskopów, neuronawigacji, systemy robotyczne do kręgosłupa, systemy robotyczne do mózgu. Również posiadamy jako jedyny system FUS do ablacyjnych uszkodzeń mózgu w rezonansie magnetycznym, również system Visualize do leczenia padaczki skroniowej. Dysponujemy również urządzeniem, które nazywa się Gamma Knife. Tutaj znajdujemy się w centrum Gamma Knife, czyli noża Gamma. To jest właśnie to urządzenie, w którym niewielka ilość 2D kobaltu rozlokowana jest w 192 kolimatorach, które emitują promieniowanie gamma. Za pomocą tego aparatu, to jest leczenie bez hospitalizacji, jednodniowe, możemy leczyć bardzo wiele guzów mózgu o trudnej lokalizacji, guzy kąta mostowo-móżdżkowego, drżenie, neuralgię nerwu trójdzielnego, jak również naczyniaki tętniczo-żylne mózgu. Dotychczas napromienialiśmy już ponad 10 tysięcy pacjentów. Leczenie jest jednodniowe, jak powiedziałem, czyli pacjent przyjeżdża na operację, jest to zrobiony zabieg bez otwierania głowy i wraca do domu i następnego dnia praktycznie może podjąć swoją aktywność zawodową. Nasze główne tematy, którymi się interesujemy, no to oczywiście onkologia. Wykonujemy wszystkie operacje onkologiczne, łącznie z guzami podstawy czaszki.
Klinika Neurochirurgii CMKP jest jedną z niewielu klinik w Polsce oferujących pełne spektrum leczenia onkologicznego. Stosujemy w leczeniu onkologicznym zaawansowaną diagnostykę onkologiczną opartą m.in. na funkcjonalnym rezonansie, także traktografii. Zaawansowana diagnostyka pozwala nam na precyzyjne zaplanowanie zabiegu, tak żeby nie powodować uszkodzenia ważnych struktur mózgu. Trudne operacje onkologiczne wykonywane są w sali hybrydowej, gdzie mamy dostępność nowoczesnego mikroskopu, nowoczesnego systemu neuronawigacji, ale także mamy dostępność śródoperacyjnego rezonansu magnetycznego 3-teslowego, który w trakcie zabiegu operacyjnego pozwala nam na ocenę stopnia resekcji guza mózgu.
Mamy odtworzone 24-godzinne Centrum Leczenia Chorób Naczyniowych, łącznie z lotniskiem, heliportem, z możliwością naprowadzania nawet we mgle samolotów.
Tętniak niepęknięty jest chorobą zazwyczaj wykrywaną przypadkowo w toku diagnostyki innych schorzeń, takich jak bóle głowy, zawroty głowy, szumy uszne. Pacjenci, dowiadując się o tym schorzeniu, są kierowani do nas na konsultacje, gdzie określamy, jakie jest ryzyko pęknięcia tego tętniaka. W ostatnich latach rozwinęła się wewnątrznaczyniowa technika polegająca na usunięciu skrzepliny z zatkanego naczynia mózgowego. Nazywamy tą technikę trombektomią mechaniczną. W wyniku szybkiego działania, ważne jest 6 godzin od wystąpienia objawów, w ciągu tych 6 godzin jesteśmy w stanie całkowicie zapobiec objawom udaru niedokrwiennego, takim jak zaburzenia mowy, porażenie połowicze i ciężka niepełnosprawność.
Jeśli chodzi o kręgosłup, operujemy również wszystkie operacje na kręgosłupie od szyjnego do lędźwiowego, czyli te 360 stopni dookoła, oczywiście z implantami.
W oddziale prowadzonym przez pana profesora Mirosława Ząbka odpowiadam za operację kręgosłupa, między innymi za operacje wykonywane w asyście robota operacyjnego. To, co widzicie Państwo za mną, jest to robot operacyjny najnowszej generacji Excelsus GPS. Z pomocą tego robota przeprowadziliśmy pierwszą operację stabilizacji instrumentalnej kręgosłupa w Polsce. Od tamtej pory wykonaliśmy kilkanaście tego typu zabiegów. Robot jest urządzeniem, który pozwala nam na bardzo precyzyjne wprowadzenie elementów stabilizacji.
Jesteśmy pionierem w operacjach czynnościowych mózgu. Operujemy kilkadziesiąt operacji głębokiej stymulacji mózgu rocznie w chorobie Parkinsona, w drżeniu. Musimy mieć kontakt z chorym, żeby on spełniał polecenia, no ale to miejscowe znieczulenie nie odbyłoby się bez zespołu anestezjologicznego, bo pani tutaj czuwają nad poziomem świadomości, żeby była zachowana, a zarazem, żeby człowiek czuł się komfortowo, żeby go nie bolało. Teraz wyjmujemy kaniulę prowadzącą. Już w mózgu zostaje tylko elektroda, ale musimy ją dobrze spozycjonować. Znajdujemy się teraz w sali operacyjnej Interwencyjnego Centrum Neuroterapii, gdzie przeprowadzamy terapie genowe. Terapia genowa jest to podanie najczęściej brakującego genu do mózgu po to, żeby uzyskać jakiś efekt terapeutyczny. Sala jest nieprawdopodobnie dobrze wyposażona, natomiast najważniejszym elementem tej sali operacyjnej jest tutaj właśnie rezonans magnetyczny, bowiem operacje terapii genowej, które polegają na podaniu do mózgu pacjenta czy dziecka genu, którego mózg nie ma, po to, żeby uzyskać efekt terapeutyczny. I te operacje odbywają się tam, zespół operacyjny stoi z tyłu za gantry rezonansu magnetycznego i infuzja wykonywana przez pompę infuzyjną obserwowana jest w konsoli techników radiologicznych, również i lekarzy, żeby kontrolować właściwość infuzji i miejsce, gdzie gen podawany się rozprzestrzenia.
Podaliśmy najpierw trójce dzieci w San Francisco ten lek i powiem szczerze, że to było bardzo zbliżone chyba do cudu. To jest dosyć wzruszające widzieć, co dzieje się u tych dzieci, do tego stopnia, że większość rodziców w tej chwili, około 30 pacjentów mamy w tej chwili zoperowanych, przestali obchodzić swoje urodziny naturalne. Obchodzą urodziny w dnia, którym została im podana terapia genowa.
I to jest właśnie maskotka, która została specjalnie stworzona dla tej jednostki chorobowej, dla Fundacji Londyńskiej i to jest taki symbol tych dzieci z chorobą AADC.